Witam serdecznie. Pokażę, w jaki sposób można rozwiązać takie zadanie tekstowe. Kacper zapłacił 164 zł za komplet butów i skarpet. Buty były 7 razy droższe od skarpet. Oblicz, ile kosztowały buty, a ile skarpety. I teraz tak, co było tańsze? Buty były 7 razy droższe, więc skarpety były tańsze. Rozpocznę od skarpet. Skarpety kosztowały pewną kwotę. Ja wpiszę sobie literkę X niewiadomą. Buty ile razy były droższe od skarpet, czyli od X? 7, czyli 7 xów. A wszystko razem kosztowało 164 zł. I teraz ile łącznie tych xów jest? Skarpety 1x, dodać buty 7 xów, to razem to jest 164. 1x dodać 7 xów to będzie 8 xów. 8 xów wynosi 164. To jak policzymy, ile 1x wynosi? Wystarczy 164 podzielić na 8. I wykonam to dzielenie sposobem pisemnym dla przypomnienia. 164 podzielić na 8. 1 nie podzieli się na 8, więc 16 na 8 to jest 2. 2 razy 8, 16, nie ma reszty. Ściągam czwórkę na dół. Niestety w czwórce mieści się 0 ósemek. Dopisuję przecinek i 0 i na górze przecinek. Na dół ściągam do czwórki to 0. Mam 40. 40 podzielić na 8 to jest 5. A 5 razy 8 to jest 40. Nie ma już reszty. Więc skoro 8 xów to 164, to 1x to będzie 20 i 50, albo inaczej mówiąc 20 zł 50 groszy. Tak? Czyli już możemy powiedzieć, że skoro skarpety kosztowały 1x, to znaczy, że kosztowały 20 zł 50 groszy. I teraz jak policzymy, ile kosztowały buty? Można w ten sposób zrobić. 7 pomnożyć przez 20, 50 i 50 groszy, albo po prostu wykonać odejmowanie od całej kwoty, bo buty i skarpety kosztowały 164, odjąć cenę skarpet. Tak? To w ten sposób dowiemy się, ile buty kosztowały. Można w ten sposób.
No i teraz tak, proszę zwrócić uwagę, że liczba 164 nie miała przecinka, więc ja dopiszę przecinek i dopiszę brakujące dwa zera. I rozpoczynam odejmowanie od końca. Przy dodawaniu i odejmowaniu musi być przecinek pod przecinkiem. Jeżeli któraś liczba nie ma przecinka, no to musimy go dopisać. No i od końca 0 minus 0 to jest 0. Niestety od zera nie można odjąć 5, pożyczymy od czwórki. Nad czwórką zostanie trójka, a tutaj będzie 10. 10 odjąć 5 to jest 5. Dalej przecinek przepisujemy w tej samej kolumnie. 3 odjąć 0 to jest 3. 6 odjąć 2 to jest 4 i jedynkę przepisujemy bez zmian. Czyli nasze buty kosztowały 143,50. Już możemy dać odpowiedź. Skarpety kosztowały 20 zł 50 groszy, a buty 143 zł i 50 groszy. Dziękuję i życzę powodzenia.